Ten tydzień zaczęłam od wizyty w moim ulubionym miejscu, czyli salonie beauty, gdzie Maja zdjęła mi moją hybrydę z wakacji. Następnie miałam bardzo ważne spotkanie na temat mojej strony internetowej, którą zmieniam od nowego roku. Ponownie ogarnęłam biuro, przyrównałam też biurka, aby były na tej samej wysokości, no i od razu wygląda to wszystko lepiej. Był też czas na przeziębienie, które dzisiaj finalnie mi odpuściło. Jak już trochę lepiej się czułam, to zaczęłam nagrywać rolki na Hey!Day. W piątek wieczorem nie chciało nam się robić nic do jedzenia, więc zamówiliśmy sobie M-Chickena i zaczęliśmy oglądać Zamach na papieża. Film był ciekawy, ale naprawdę ciężki. Sobotę spędziłam na zakupach z mamą. No i oczywiście kupiłyśmy wszystko to, czego nie miałyśmy <laughs> kupić. W sensie tego, czego nie planowałyśmy. Niedziela to zdecydowanie mój ulubiony dzień w tym tygodniu. Rano wybraliśmy się wszyscy na Frymark, gdzie w końcu po tygodniu mogłam zjeść pierogi z gęsiną. Jeśli lubicie takie rzeczy, to naprawdę Wam polecam. Po zakupach jedzonkowych poszliśmy mamie pokazać kawiarnię, którą bardzo lubimy, ale okazało się, że już w niej wcześniej była. Po powrocie do domu przyjechała do mnie moja kochana przyjaciółka, która pomogła mi w końcu ogarnąć garderobę. No i tutaj widzicie efekt przed i po. No i to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie. See you!